Cześć kochani. W ten piękny jesienny dzień, letni w sumie, spotykam się z wami, żeby poruszyć temat ratowania. Jak to jest, że tak wielu z nas tak przez całe życie odczuwa potrzebę ratowania, bycia dla innych, zbawiania innych, uszczęśliwiania, zaspokajania potrzeb innych ludzi. A swoje na końcu. My realizujemy się zbawiając, <laughs> jest impreza, wszyscy się bawią, a my siadamy, bo ktoś jest nieszczęśliwy i trzeba go pocieszać i my cały czas go tam działamy dla nim, dla niego, tak. Mamy partnera, który kolokwialnie rzecz biorąc ma nas w dupie, a my jesteśmy dla niego, tak, i, i, i zbawiamy go wbrew jemu samemu, tak. On też nie trafił przypadkowo na, na nas i my, my na niego. Mamy rodziców, których cały czas do końca życia ratujemy. Mama, tato zachoruje, będzie mieszkał z nami, z żoną czy z mężem. I no to małżeństwo koniec końców będzie w strzępach przez to, no ale my się musimy opiekować, ratować, tak. Jak to jest, że przez całe życie się poświęcamy dla innych i spalamy, tak? No jak? No tak, no tak to jest. Tak to jest. Podstawowe pytanie, kiedy i kogo ratowaliśmy, kiedy byliśmy tacy? Kiedy? Bo ratować <clears throat> to możemy już w momencie, kiedy się urodzimy, tak? Już jako noworodek może nam się włączyć ratownik, bo mając jedną świadomość z mamą, będziemy czuli to, że na przykład jako najstarsze dziecko, czy jako jedynak, czy jako y, dziecko z wpadki nieplanowane, y, no takich dzieci jest mnóstwo, wystarczy popatrzeć na swoich znajomych, tak? I teraz odnieść to, jakie prawdopodobieństwo było, że, że to my byliśmy i, i nasi rówieśnicy y, byli y, takimi dziećmi. Y, I kobieta, <laughs> która, której my pokrzyżowaliśmy plany, tak? Bo mogła żyć jeszcze fajnie, luźno, bez dziecka, tak? Mogła imprezować, mogła studiować, mogła y, zostać y, gwiazdą filmu na przykład, tak? <laughs> Mogła robić różne cudne rzeczy, ale nagle bach, jest dziecko. No koniec, nie? <laughs> Przewartościowanie życiowych planów, od razu wszystko się zmienia yy, i często kobieta to czuje, nie? Nawet jeśli nie będzie obwiniać tego dziecka, bo często jest tak, że <laughs> będzie później, będzie dawała do zrozumienia, albo dziecko będzie to czuło, yy, ale nawet jeśli nie będzie, to dziecko i tak będzie to na jakimś poziomie czuło i będzie starało się udowodnić, że ważne jest to, że jestem, tak? Ważne jest to, że yy, chcę zasłużyć na to, żeby, że chcę ci zrekompensować. Dziecko to będzie czuło, tak? I podobnie później, tak? W kolejnych latach życia, powiedzmy w pierwszej dekadzie, która jest najważniejsza dla, yy, dla osobowości człowieka, bo osobowość tworzy się wtedy, w wieku dojrzewania, całą seksualność, która się stworzyła w pierwszej dekadzie życia, już my będziemy odtwarzali z innymi partnerami, ale nawet seksualność rodzi się między, nie wiem, drugim a ósmym rokiem życia. No i już. I każde dziecko chce być kochane.
Ale jeśli tej miłości nie ma, jeśli tej miłości jest za mało, jeśli z pryszniców pod tytułem mama i tata leje się za mało, albo jednego nie ma, albo leje się okresowo, albo za coś, <laughs> no to dziecko zamiast brać, daje. Dziecko zaczyna zabiegać, dziecko zaczyna wspierać, ratować, pomagać. Dziecko kilkuletnie ma magiczne myślenie, że ono, małe, jest w stanie uratować, zbawić, zmienić, uszczęśliwić rodziców. Jeśli tam jest problem alkoholowy, problem między nimi, kłótnie, problem, że nie są w stanie mi dać, a dziecko tylko czeka, kiedy wreszcie będzie kocham cię, przytulenie i yy, kocham cię, przytulenie i, i miłość, tak? I żyli długo i szczęśliwie. No ale nie będzie. Dla niektórych żyli długo i szczęśliwie potem jest, yy, brzmi jak wyrok, tak? Yy, bo w dzieciństwie, tak? Tu nie było żyli długo i szczęśliwie i, yy, i my będziemy dalej, yy, poniesiemy, poniesiemy to dalej. I wtedy dziecko zaczyna spełniać oczekiwania rodziców. Czyli i prawdziwe, i wyimaginowane. Dziecko sobie podwyższa poprzeczkę i chce dawać, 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 dawać. Za mało, no to wyżej poprzeczka, dawać, dawać, dawać. Jeszcze wyżej, no bo już na maksa, tak? Czterolatek nauczy się czytać, żeby pokazać mamie czy tacie, że, że jest fajny, no ale to nigdy nie zadziała, gdyż rodzice sami muszą. Dziecko ich nie uszczęśliwi, ale jeszcze tego nie wie. Jeszcze tego nie wie. I to magiczne myślenie sprawia, że wtedy staramy się, stajemy się ratownikiem, tak? I niesiemy to w życie. I tata alkoholik, no to dziewczynka go będzie starała się pocieszać, uratować, będzie po niego chodziła, bo mama się wstydzi, tak? Więc ten wstyd sobie dziecko weźmie. Będziemy pocieszać taką mamę, która jest w depresji, tak? Czy syn, czy tutaj bardziej syn, tak? Uzupełni jej, jej dziury z dzieciństwa po ojcu i będzie ją pocieszał, co sprawi, że będzie miał niewyrażony smutek, niewyrażoną złość, czyli wołanie o potrzebie w dzieciństwie. My będziemy dla rodziców ich zbawcami, ich pomocnikami, mediatorami pomiędzy nimi, tak, partnerem z jednym z rodziców, kiedy to więcej będziemy dawać zainteresowania, miłości, uznania, akceptacji niż drugi rodzic. I więcej ten rodzic nam będzie dawał uznania, akceptacji, uwagi niż drugiemu rodzic, niż, niż rodzicowi, tak? Co sprawi, że my będziemy pomiędzy nimi wtedy, tak? I ten trzeci rodzic zacznie się odsuwać, bo na poziomie nieświadomym zawsze będzie jakaś tam iskierka zazdrości, a w rodzinie, jeżeli była dysfunkcyjna, to przestrzeń będzie jeszcze dalsza, zazwyczaj rodzic tej samej płci, tak? A my się możemy stopić, spełniając oczekiwania, zaspokajając potrzeby tego rodzica, zasadniczo wypełniając mu ranę z jego dzieciństwa. Rodzica tej samej płci, <laughs> tak? My możemy dla rodziców chorować, oczywiście, tak?
Jeden rodzic zaczyna chorować z jakiegoś powodu, ktoś tam zmarł, usunął ciążę, poronił, yy, poroniła kobieta, tak, czy, czy ojcu ktoś zmarł, tak, i ktoś tam zastygł w cierpieniu. Dziecko to czuje. Część tego cierpienia weźmie na siebie. Dziecko cierpi razem z rodzicami. I już, tak? Dziecko woli na poziomie nieświadomym, tato, mamo, ja za ciebie. Lepiej ja niż ty. Lepiej pocierpię ja niż ty. I już. I potem poniesie to w życie, bo przecież to się nie skasuje w momencie wyjścia z domu. Dziecko sobie każdą winę rodzica, każde poczucie winy weźmie jako swoje. Myślenie magiczne, jedno z, z yy, aspektów myślenia magicznego jest to, że my nie uznamy winy rodziców, tylko uznamy, że to przez nas. Podwyższaliśmy sobie poprzeczkę na maksa, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, <laughs> nie uszczęśliwiliśmy ich. Dziecko to widzi, no to widocznie to jest przeze mnie. Później w wieku dojrzewania nastolatek zacznie już odkręcać i zacznie się buntować przeciwko temu. Ale do pewnego momentu to będzie czuł i już ten nastolatek będzie miał to w głębi, będzie przykryte ten ból, to poczucie winy, niska samoocena, wstyd, że nie dał rady wtedy, będzie przykryte warstwą buntu. Ale to jądro poniesie w życie i przez całe życie yy, będzie uderzać yy, od spodu. Te mechanizmy dawcy, ratowania w każdej rodzinie D D A, w każdej rodzinie D D D yy, będą, yy, będą, będą miały miejsce. My, ratując jakiegoś rodzica, w którym widzimy ofiarę tak naprawdę, tak, a my ten wybawca <laughs> będziemy, ale, te, ale bardzo często dla na przykład matki w rodzinie D D A, którą my będziemy wybawiali jako dziecko, tak, będziemy głaskali, yy, ona ofiara, co zresztą jest wygodne dla niej, no bo wszyscy dookoła jej yy, ją niszczą, tak, to jest też schemat z jej dzieciństwa, a my wybawca, ale jakże często my wybawcę usłyszymy też, że jesteśmy katem, chociażby yy, gdyby nie yy, wy, dzieci, to nie musiałabym być z tym oprawcą, tyranem, alkoholikiem, tak, a jestem yy, z nim yy, dla tych dzieci, tak, więc wybawca staje się yy, katem, tak? I często on sam później będzie się stawał ofiarą i też to poniesie yy, w życie, yy, mając relacje z ludźmi, którzy w ten sposób go, yy, go będą yy, łajali, tak? I tak koniec końców zawsze jest to to, że dzieci będą samoistnie chciały wypełnić dziury w rodzicach, które oni mają ze swojego dzieciństwa, bo oni sami chcieli wypełnić dziury swoim rodzicom i tak dalej. Transpokoleniowe programy, które zazwyczaj cztery pięć lat, cztery pięć, przepraszam, pokoleń trwają.
Potem pojawiają się nowe w międzyczasie, one wygasają, albo ktoś, się, ktoś sobie je przerobi, tak, i wygaśnie szybciej niż te cztery pięć pokoleń. Podejście, które szuka w karmie, ma sens, tak? Ale i tak z doświadczenia wiem, że szukamy gdzieś daleko, jeśli nie znajdziemy blisko. A blisko zawsze jest rozwiązanie, tylko czasem jest zbyt oczywiste, zbyt bolesne, żebyśmy zaakceptowali. Więc wtedy znowu nam się włącza myślenie magiczne i szukamy gdzieś tam dalej, tak? Karma, demony, podczepy, yy, nie widząc, że bardzo często jest tutaj. To jest zbyt przerażające, to, co jest blisko, a to, co jest tam daleko, to możemy pstryk, zobaczyć, a dobra, to tam jest, jakoś sobie to tam przepracuję, tak, w jakiś yy, magiczny sposób. Yy, będzie to dla nas mniej niebezpieczne niż zobaczenie, co tak naprawdę jest bardzo blisko pomiędzy nami, rodzicami, dziadkami, <laughs> pradziadkami, co jest tutaj. Bo to jest dla nas często straszne. I pojawią się w naszej osobowości strażnicy, którzy nas będą przed tym blokować. Nie, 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 popatrz tam dalej gdzieś, tak? No to my będziemy patrzeć dalej, a to znowu powtórnie wyprzemy. To, co w dzieciństwie wyparliśmy, już mieliśmy to czasem na widelcu, znowu zakopiemy to yy, pod dywan, tak? I będziemy dalej ratować, tak? Jest to tylko jedna z opcji, bo tak, w relacji, tak? Ratownik bardzo często trafi na kogoś, <laughs> kogo będzie szukał tych poszkodowanych, których będzie chciał ratować. No ale ci poszkodowani też mogą bardzo różnie na takiego dawcę zareagować, bo z jednej strony mogą nie chcieć wcale tego, z drugiej strony mogą korzystać z tego i yy, przyciągniemy sobie kogoś z osobowością narcystyczną i on będzie śmiało z tego czerpał, z tego naszego ratowania, tak? Bo my jesteśmy dla niego, no to super, to wreszcie on, on gdzieś tam trafił na, na kogoś takiego, żeby mógł zupełnić. Ale tak jak mówię, możemy trafić na kogoś, kto będzie stawiał mur przed tym ratowaniem, a my będziemy się spalać, tak jak przed rodzicami, nie dało rady, no to tutaj też. Będziemy traktować kogoś jako, dosłownie jako rodzica, a ten ktoś i tak, kto będzie stawiał mur, to i tak jest jego program, który mur jest po to, żeby nie dać się zdominować, tak jak w dzieciństwie chciał go zdominować któryś z rodziców albo obydwoje rodziców i, i pojawił się tego typu program obronny, bo pojawił się wielki lęk przed stopieniem się teraz z kimś, tak jak rodzic nas chciał zdominować i my się czuliśmy zdominowani, wypłynęliśmy na szerokie wody, teraz już możemy, tak? To jest drugi program, ale to jest temat na y, inne, inne nagranie, tak? Y, w każdym bądź razie, my później chcemy ratować świat, tak? I będziemy się spalać, będziemy wielokrotnie wybaczać tym ludziom. Ci ludzie będą tego nadużywali, tak? A my i tak będziemy widzieli w nich tych cierpiących, tak jak widzieliśmy w rodzicach, tych ludzi, u których na dnie serca będziemy widzieli u nich tą iskierkę miłości, tak? Że jest szansa na to, że oni się przerobią, tak? Jest szansa, że, że ich uratujemy, tak? I będziemy y, zbawiać cały świat, tak? Nie tylko bliskich i dalekich, będziemy jako wolontariat działać. Y, możemy wykonywać też tego ratownika zawodowo, tak?
Zawodowo, w sensie, że nawet możemy, nie wiem, jako lekarz, pielęgniarka, nie wiem, nauczycielka, sprzątaczka, terapeuta, przekuwać to na własny, własny dobrobyt, tak? Bo w sumie program ratownika ma nam służyć, a nie my mamy się spalać, tak, w uratowaniu świata, gdzie traktujemy to jako cel. Cel ma być wymierny. My chcemy uratować świat. Nie da rady uratować świata. Cel nieosiągnięty, my się czujemy dyskomfortowo, a tak naprawdę to ma być misja. A misja jest niewymierna. Tak jak kiedyś mówiłem, misją Nokii było connecting people. No nie da się <laughs> connecting wszystkich people, nie? Yy, ale jest to misja, która przyświeca, tak? I można iść. Misja stanowi kręgosłup ratownika, tak? Jeżeli nie jest to cel, cel wymierny gdzieś tam, tylko misja, która jest większa niż człowiek, wtedy można płynnie to yy, być ratownikiem. Jeśli chodzi o zmniejszenie yy, obciążenia własnego ratownikiem, to tak. Pierwszy temat, sprawy rodowe. My mamy odgruzować i przerobić różnymi metodami związanymi z pracą z systemem rodowym yy, lojalność, tak, którą mamy dla yy, naszych bliskich w ratowaniu ich i zlewaniu się w naszej empatii z ich, yy, z ich traumami. Yy, możemy pracować na polu wewnętrznego dziecka, tak, <laughs> że my cały ten instynkt dawcy, który mamy dla świata, mamy przekonwertować na dawanie dla wewnętrznego dziecka, którym się opiekujemy w różnego rodzaju wizualizacjach, afirmacjach, tak? Yy, nawet z otwartymi oczami, tak? Bo niektórzy, kiedy zamykają, nie widzą nic, a z otwartymi są w stanie zobaczyć swoje wewnętrzne dziecko, tak? Yy, <laughs> praca z emocjami, tak? Jest jakaś część nas, która każe nam ratować. To nie jesteśmy my. Ona czasem jest stopiona i czujemy, że my musimy ratować. To jest jakaś część naszej osobowości. My z nią też możemy się porozumieć, tak? Yy, zaakceptować ją. Innego wyjścia nie ma. Yy, w każdym razie pracować w różnych technikach, chociażby technika wewnętrznej rodziny uczuć, czyli I F S i pokrewne, yy, dialog z, z krzesłami, voice dialog, yy, żeby ona nie zalewała nas tak emocjami, tak? Bo im bardziej ona, ta nasza część się spala, tym bardziej nas będzie zalewała emocjami, tak? My możemy z nią porozmawiać, kogo ona kryje, kto tam jest za nią, tak? Zazwyczaj za nią jest, no właśnie, skrzywdzone wewnętrzne dziecko. Za nią jest coś, ktoś, co było dla nas nie do zniesienia. Lęk, zazwyczaj jakaś forma lęku przed nieakceptacją, nieuznaniem, nieistnieniem. Ratownik. No i my, jeżeli przerobimy ten program ratowania, to my wtedy ratujemy, bo chcemy, a nie bo musimy. I wchodząc w związki, w relacje, czy partnerskie, czy, czy, czy gdzieś w pracy, tak, na jakimś polu innym, my możemy wtedy Działać w sposób niezalewający innych ludzi tym i nie zalewający nas, w sposób naturalny, nieobciążający. I zasadniczo może to każdy, te rzeczy, o których ja mówiłem, są dostępne, już abstrahując od tego, że praca z, z różnymi terapeutami, tak, ale materiały dotyczące tego są dostępne za darmo i, i, i w Google, i na YouTubie, i w formie książek. Zresztą każda forma pracy z sobą ma sens, jeżeli zaowocuje jakimś, jakimś efektem, a nam chodzi tylko o to, żeby nasza praca szła ku górze i przekroczyła ten poziom, gdzie powyżej jest przewaga komfortu nad dyskomfortem, a poniżej przewaga dyskomfortu nad komfortem. No i tego wszystkim życzę w tym krótkim filmie. <laughs> Mam nadzieję, że, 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 że coś w jakimś stopniu może komuś rozjaśniło. Jeżeli chociaż jednej osobie, to, to ta moja gadanina ma sens. Jeśli Wam się podobało, to dajcie lajka, suba i, i, i udostępnijcie może na swoim profilu, bo jeżeli uważacie, że, że to jest fajne i dobre, to, to takimi rzeczami warto się dzielić. A jeśli nie, no to <laughs> nic nie, ja nie będę ratował na siłę, ale będę nadal tutaj nagrywał, nie dlatego, że muszę, ale dlatego, że chcę. <laughs> Cześć wszystkim, hej!